Dobrze.
Yes, you'll be queen for a night.
Chcę ci coś powiedzieć.
Chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Pa, ta, ra, ra, pa, pa.
Uwielbiam twoje... Ja cię kocham, kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
Super sobota w Kauflandzie.
Super ceny zawsze są!
W tę sobotę masło Polmlek, łaciate lub mlekowita kup 2, trzecie najtańsze 100% taniej, a kilogramowe opakowanie kiwi 6,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Uuu, ale ze mnie korpoważniak. No dalej, odezwij się. Powiedz im coś niby biznesowego.
Zajmij myślotok gumą Orbit. Żuje się dobrze.
To co, dajemy się porwać?
Inspiruj się bogactwem smaku Jogobelli. Teraz także w wersji bez dodatku cukrów. Dobre zawsze się udziela.
Już blisko 3 miliony klientów korzysta z usług banków spółdzielczych z grupy BPS. A ty? Znasz już ofertę banku po sąsiedzku? Są miliony powodów, żeby nas odwiedzić. Załatw to po sąsiedzku. Sprawdź na mojbank.pl.
Duofem to najchętniej kupowany produkt na menopauzę. Zapytajmy dlaczego.
Duofem działa, łagodzi uderzenia gorąca i zmiany nastroju.
Poleciła mi go znajoma, lepiej śpię, mam więcej energii.
Duofem pomaga mi kontrolować wagę.
Duofem na uciążliwe objawy menopauzy. Jego skuteczność potwierdza badanie konsumenckie. 93% kobiet jest zadowolonych z działania Duofem. Przekonaj się i ty.
Duofem, nie daj się menopauzie.
Superbohaterzy!
Mama coś słabo wygląda. Zadanie specjalne? Wsparcie odporności mamy.
A nasza tajna broń?
Tylko Grinowita Forte.
Grinowita to wysoka dawka witaminy C, cynku i ekstraktów z owoców.
Zdrowo i naturalnie. A dla ciebie mam też coś pysznego. Witaminowe żelki.
Grinowita Junior na odporność i mocne kości.
Żelki superbohatera!
Grinowita. Odporność z natury.
Ile to 8%? Tyle co na koncie oszczędnościowym w banku BNP Paribas. Otwórz je w oddziale, spełnij warunki i zyskaj dodatkowo w promocjach nagrody o wartości do 650 zł. Oszczędzanie z nami to dobra decyzja. Bank BNP Paribas.
Od Wrocławia
Po Inowrocław. Od Warszawy po Warszawę na wakacjach na Helu. Dzielą nas nie tylko odległości. Choć mówimy wspólnym językiem, to przecież na obiad mogą być i pyry, i ziemniaki, i grule.
Byle dużo.
Ale w każdym miejscu Polski łączy nas jedna rzecz. I mała, i duża, i bliska, i codzienna. Nasza. Moja. Twoja.
Biedra.
Biedrona. Biedronka.
30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Piękny głos. <clears throat> Jak możesz? Ona tak serio?
Ostry ból gardła nie musi być tak nieprzyjemny. Weź Tantum Verde w pastylkach o podwójnym działaniu na ból. Zmniejsza stan zapalny i działa znieczulająco już w 60 sekund. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Tantum Verde również w aerozolu.
W Santander wiemy, jak różne zadania czekają codziennie na przedsiębiorców. Dlatego mamy narzędzia, które pomagają prowadzić firmę. Otwórz konto firmowe za 0 zł na zawsze. Santander Bank Polska pomaga prowadzić biznes.
Odkryj nowy wymiar nawilżenia z mleczkiem do ciała Nivea. Teraz 100% czystego kwasu hialuronowego. Nawilża dłużej niż kiedykolwiek wcześniej. A kiedy skóra wygląda tak dobrze, pokazujesz ją z większą pewnością siebie. Tak, tak i tak. Nowość. Mleczko do ciała Nivea z kwasem hialuronowym. Skóra dla pewności siebie. Nivea dla skóry.
Hej!
Na rowerach w taką pogodę?
Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność, bo wszyscy bierzemy Iskial.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D3. Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Zacznij poranek w stylu Lion. Wyjątkowy smak czekolady i karmelu, któremu nie można się oprzeć. Obudź się, zacznij dzień i żyj w stylu Lion.
Nie musisz mieć jej umiejętności, by zrobić pyszne danie po japońsku. Z pastą do smażenia winiary w 10 minut możesz przygotować pysznego kurczaka teriyaki. Zasmakuj Azji. To proste z winiary.
Chcemy, żebyście mogły pozwolić sobie na nowe buty. Zawsze, kiedy chcecie. Deichmann.
Quando è stata l'ultima volta che ti sei innamorato? You should try it.
Nowa Alfa Romeo Junior. Zakochaj się raz jeszcze. Alfa Romeo Junior od 890 zł netto miesięcznie w abonamencie dla firm.
Olśniewaj kolorem, bez niszczenia włosów. Nowy Garnier Olia, bez amoniaku i bez silikonów. Naturalne olejki wprowadzają kolor w głąb włosa, dając długotrwały efekt i odżywienie. Zaufaj Oli, teraz z wygodnym aplikatorem. Od Garnier Naturalnie.
Gdy rozumiecie się bez słów. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Jeszcze nie wiesz, że na ciebie czekam. Choć nic o tobie nie wiem, dla mnie jesteś wszystkim. To ty jesteś moją nadzieją na dopasowanie. Zamów pakiet rejestracyjny na dkms.pl i zostań dawcą szpiku.
Na zły nastrój, zmęczenie i stres. Depresanum.
Na program zaprasza sponsor. Producent syropu wykrztuśnego Hederasal na mokry kaszel.
Sponsorem programu jest Link 4, ubezpieczyciel w zakresie OC i AC.
Yes, you'll be queen for a night.